B M, witam, witam wszystkich. Tak, ja się golę, przygotowuję się dzisiaj na streama dla was tego typu B M B. No tak. Akurat ja się golę, bo dzisiaj jest stream dla was. No wiadomo, godzinny stream, bo to każdy idzie do pracy, do szkoły. I po prostu robimy dla was stream godzinny. To żebyście wiedzieli, nie pytali się mnie, czy robimy wam długi stream, czy nie. Bo zaraz będziecie się pytali. Dzisiaj będzie godzinny stream, widzowie, żebyście wiedzieli. Ja jutro idę do pracy. Nie ma coś takiego, że zostańcie piętnaście i pół godziny. Tak nie będzie. Bo ja też muszę się wyspać, bo idę do pracy. Żeby nie było. Witam, witam. Dlatego dzisiaj będzie stream godzinny, żebyście wiedzieli, żeby nie było, że nikt was nie przekazał, czy coś takiego. Ta, ta, ta. Yy, oglądałem szoty w sprawie Dani Daniela Makikala. Sorry. <clears throat> Daniela Makikala, co on zrobił. No to ja, ja to podziwiam widzowie i fajnie, że to wy jeszcze oglądacie takie przeproszenie gówno. Taka jest prawda.
Bo naprawdę to, to nie jest już stream, tylko przepraszam, gówno, które siebie pajace robią. Poszło o P Z, o Ole i Agnieszkę jakąś tam. Ja to do końca tego nie oglądałem, bo, bo to śmieszne. To dzieciaki to są, a nie jeszcze normalnie ludzie, którzy streamują. O, coś kłótnia, tam była policja podobno, było pokazane. U, Daniel Magika to zawsze policja jest. No, że zamiast Daniel Magika przerwać streama, bo jest dym, to on jeszcze tego, jeszcze jak przejechał policjant tego, to wiecie co powiedział? Nie może, nie może wyjść, no bo popisze noga, bo on ma z tą nogą, bo on operuje streama. No to aż mnie, wiecie co? Złamało mnie to, bo jak na przykład miał taką by sytuację, bym wyłączył streama tego i dalej bym startował później, a nie, ale jak nie wiecie o co biega, chodzi o pieniądze. Takiego pajaca robi Daniel Magika. No sorry, Daniel Magika, że tak mówię, ale coś powiem, że twoim zachowaniem to masz kiepskie, Daniel Magika. Bo ja robię streama, ale normalnie robię streama. Bez żadnego alkoholu, bez dymu, bez takiej sytuacji, Daniel Magika. Ja już ci wczoraj mówiłem na ten temat. Widzę, że nie myślisz. Nie wziąłem sobie do serca. To nie bierz do serca, tylko przyjdzie taki czas zapłaty. Zemsty. I dopiero będziesz płakał tego typu, bo... A co takie mówił? No właśnie. A co takie mówił? To masz to gdzieś. Wiem, Daniel Magika, tobie to rajtuje. Chlanie, popisywanie się tego typu. Ja wiem, bo chodzi ci o manę, manę, kasa, kasa. Tylko wystarczy iść do roboty, mimo to, że streamowanie, to jeszcze iść do roboty. Ale tobie się nie chce. To jest moje zdanie na ten temat. Pozdrawiam, pozdrawiam. Poczekajcie chwilę.
Miałem tu jedną rzecz i cholera coś mi znikło. Ten, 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 dobra. Gdzieś to miałem. Ale to już nie jest ważne. O tak jak mówię, no my robimy sobie streamy na spokojnie. Bez wariacji, a Daniel Magila. Ja wiem też, tym siedzieć w gównie przez tyle lat, to jest ciężko się odzwyczaić. Ja wiem na ten temat, bo Rafa tu siedział w takim gównie, ale wyszedł z tego. Pozdrawiam jego bóle. Taka jest prawda. A Daniel Magical to ma gdzieś tego, ale przyjdzie taki czas, że tym starszy będzie chciał założyć rodzinę, to która laska będzie chciała z nim być. Powiedzcie sami. Bo wystarczy, że odpali sobie stare streamy, a na dzień nic nie ginie, jak się mówi. Taka jest prawda. Ale co mam powiedzieć, widzowie i panie? On ma to gdzieś, to niech ma gdzieś, a później się dzieje, że petardy, jajkami i inne rzeczy. On ma jakieś, nie wiem, tego typu, że o, on jest królem. Jakby był królem, to by ludzie nie wyczyniali takich numerów. Petardy, jajkami i inne rzeczy tego typu. Pozdrawiam Karol Kołowski, pozdrawiam cię. No, już się ogoliłem. Jestem przygotowany na streama tego typu dla was. Tylko pamiętajcie, dzisiaj będzie tylko godziny stream, nie ma więcej. Bo każdy idzie do pracy, każdy idzie do szkoły, ja jutro do pracy, ja też muszę się wyspać, tego typu, żeby wstać rano, tego typu inne rzeczy. Ja muszę sobie zjeść śniadanie z rana, ja i będę, bo na czasie jem śniadanie dziesiąta, dwunasta. To jest moje śniadanie, z tego powodu, że z rana nie lubię jeść. Jakoś zbyt nie przypadam.
Zbytnio nie przepadam tego typu. Dlatego tak mówię, no. Ale trzeba się wyspać do pracy tego typu. Wy jako widzowie fani też musicie się wyspać. Mateusz Buczek. Nie, nie będę tego nawijać, tylko na streamie jak pójdziesz do night, to tak. To mogę coś nawinąć. Ale nie tutaj. Tutaj są informacje, które wam przekazuję, a nie jakieś kocze poły tego typu. Dlatego tak mówię. dziewiętnasta trzydzieści się widzimy na streamie. Będzie godzinny stream. No i trzymajcie się, bo już się ogoliłem. Hasta la vista, bang!